Sorry, sorry, sorry.
Mamy to! Partnerem Śląsknetu jest ProLiga Wrocław, rozgrywki piłki nożnej sześcioosobowej.
Cześć, dzisiaj wyjątkowe kulisy, dlatego że naszą podróż ze Śląsknetem zaczynamy na dworcu głównym, skąd odjedzie pociąg specjalny.
Ponad 1100 fanatyków Śląska wybiera się dzisiaj pociągiem specjalnym do Warszawy. To jest ostatni mecz w Ekstraklasie, walczymy o utrzymanie. Jesteśmy pełni wiary, ale bez względu na wyniki chcemy pokazać, że Śląsk Wrocław to nie tylko drużyna piłkarska, ale przede wszystkim jej kibice, bo my tworzymy ten Śląsk. Chociaż sportowo nie zawsze nam idzie, to pokażemy dzisiaj, że jeśli chodzi o kibicowsko, to jesteśmy zawsze w czołówce Ekstraklasy.
Witamy serdecznie redaktora Śląsknetu, który dzisiaj reprezentuje nas na wyjeździe. Powodzenia! Po kilku godzinach jesteśmy na dworcu Warszawa Gdańska. Siema, siema.
Pierwsze autobusy z kibicami Śląska już wyruszyły na Łazienkowską, ale no za mało tych autobusów jest. Widzicie, tutaj stoi duża, duża grupa kibiców Śląska jeszcze. Autobusów brak. I podjeżdżamy pod Łazienkowską, 2,5 godziny do meczu, więc naprawdę dużo czasu. Będziemy już wchodzić na sektor prasowy powoli. Idziemy się napić, nie?
Proszę bardzo.
Dzięki.
Otwarte. Tak, no musimy tak. Tak, musimy dawać otwarte.
Ale to piłkarzom Śląska dajcie, żeby mieli energię dzisiaj.
Dobra.
No, chyba że wy za Legią, no to.
Tak.
<laughs> Siemanko, a co tutaj się dzieje dzisiaj?
Nie wiem, ponoć Śląsk wygrał.
Ale czekaj, co to za grupa jest? Z kim ty przyjechałeś?
Dzieciaki niepełnosprawne ze Środy Śląskiej, ze szkolno-opiekuńczego ośrodka wychowawczego. Pierwszy ich wyjazd poza miejsce zamieszkania. Właśnie wracamy z Starówki, zwiedzaliśmy Warszawę szlakiem Powstania Warszawskiego. Niestety nie udało nam się do muzeum zdążyć Powstania, bo tutaj mecz jakby też dyktował ten. No i jesteśmy, nie?
A podobno spotkaliście drużynę Śląska.
Tak, akurat spotkaliśmy trenera Magierę. Grzecznie zapytaliśmy, czy nie będziemy przeszkadzali, jeżeli zrobi sobie z nami zdjęcie. O, wszystko fajnie, chłopaki wyluzowane, mocno nastawieni do tego, także myślę, że do zwycięstwa myślę, że będzie fajnie.
Mhm.
Tak chcecie, czy bardziej na stojaku?
Trwa przerwa w meczu Legia Warszawa - Śląsk Wrocław. Śląsk bardzo dobrze wszedł w to spotkanie. Eryk Exposito już w 6. minucie wyprowadził Wrocławia na prowadzenie. Później Śląsk miał kilka okazji do podwyższenia tego wyniku, ale Legia, kiedy przyspieszyła, kiedy włączyła ten wyższy bieg, okazało się, że jest naprawdę groźna.
To miejsce jest jako
Koniec meczu, koniec tego sezonu. Śląsk Wrocław utrzymał się w Ekstraklasie. To jest dzisiaj najważniejsza wiadomość. Śląsk co prawda przegrał przy Łazienkowskiej 1-3, ale Wisła Płock nie zdołała wywieźć nawet punktu ze stadionu Cracovii. Dzięki temu Śląsk utrzymał się w Ekstraklasie. Uch, nerwowa to była końcówka sezonu, ale najważniejsze, że byt uratowany. Ostro. Cześć, hej. Jest. Radość wśród wrocławskich dziennikarzy. Pani Krysiu, jak pani przeżywa ten mecz? Mogę kilka słów prosić?
On najlepiej mówi.
Ja nie.
Ja jestem Dawid.
Dawid, czemu?
Jeszcze?
Oj, pani Gosia, szczęśliwa, dzień dobry.
O, Gosia.
Tak?
Gosia potrafi się wysłowić.
No na pewno.
Congrats, John.
Sí. Oh, gracias.
Ulala.
Gracias. ¿Qué pasó después?
Sí, bueno, sabíamos que veníamos a un campo complicado.
Gratulacje.
Konferencję prasową rozpoczynamy od zespołu gości. Świetnie nam znany trener Jacek Magiera jest z nami. Trenerze, dziękujemy za wizytę w Warszawie. Bardzo proszę o podsumowanie. Potem przejdziemy do Państwa pytań.
No też dziękuję za przyjęcie, jakie tutaj mi zgotowali kibice. Także bardzo miło zawsze przyjeżdżam na stadion Legii. Po raz kolejny zostałem tutaj doceniony i z tego powodu się cieszę.
Matches today and
Yeah, it was a strange day, to be honest. Like, are we up or are we down or what's gonna happen?
Patrzyliśmy na siebie i wierzyliśmy w zwycięstwo w 3 punkty. Uważam, że pierwsze minuty, pierwsza połowa w naszym wykonaniu nie wiem, czy nie była najlepsza.
Tak, mieliśmy informację, tak głównie patrzyliśmy na Płock, jak on gra, po prostu wiedzieliśmy, że oni muszą wygrać i mieliśmy informację, że nie wygrywają i to była super sprawa, ale i tak koncentrowaliśmy się na swoim meczu.
Bo wiadomo, to jak masz jakąś tam ambicję, to zawsze chcesz grać i zawsze jesteś zły, wkurzony, że nie grasz. No wyszło tak jak wyszło, dobrze, że Michał zapunktował za 7 punktów.
Cześć Marek. Gratulacje tego 320 meczu.
Gdy mieliśmy chyba 3 albo 4 setki, mogliśmy wygrywać 3-0 z Legią. No, szkoda, że tak się nie udało, potem Legia strzeliła bramkę, wygrała mecz, ale moim zdaniem ten mecz mógł potoczyć się w dwie strony.
Jest radość, panie komentatorze?
Jest, jest, teraz powinniśmy się cieszyć.
Panie drugi komentatorze?
No, ogromna Myślę, że Będzie świętowanie zaraz.
Jest radość. No gdzie ta radość? No gdzie ta ekspresja? No, panie redaktorze?
No jest umiarkowana radość.
Wiedziałem, że...
Ale jednak ważne, że Ekstraklasa zawsze nasza, a Śląsk Wrocław nigdy nie spadnie.
Bo jest jeszcze mistrz drugiego planu. On udaje, że nas nie zna.
Mamy to!
Wiedziałem. Dobra, to zawijamy.
Partnerem Śląsknetu jest ProLiga Wrocław, rozgrywki piłki nożnej sześcioosobowej.